Dzień dobry, chcieliśmy Państwu zaprezentować dwa modele traktorów ogrodowych STIHL serii 5. Jeden jest to model 5097, a drugi model jest to 5097Z. Obydwa te modele mają identyczny układ tnący, jezdny oraz kosze na trawę. Powstaje wiele pytań, czym się tak naprawdę różnią. Różnią się tak naprawdę silnikiem. Model 5097 posiada jednocylindrowy silnik Briggs Stratton. Model 5097Z posiada silnik też firmy Briggs Stratton, ale już silnik dwucylindrowy V-Twin. Tak naprawdę ktoś by powiedział, że to jest niewielka różnica, aczkolwiek praca samego ciągnika jednocylindrowego, a dwucylindrowego trochę inaczej wygląda. Jeśli to jest ktoś kosi w miarę regularnie, to ciągnik 5097 z jednocylindrowym silnikiem wystarczy absolutnie. Jeśli ktoś kosi rzadko, gdzieś ma duże powierzchnie, trawę wysoką, zalecamy zakup dwucylindrowego traktora ogrodowego, tak? Oba modele mają załączane napęd noży przyciskiem. Zaraz tu pokażemy, w którym miejscu. Elektrycznie załączane sprzęgło noży, tak? Może odpalimy, pokażę. Włączamy do samego końca ssanie, odpalamy, zdejmujemy na niskie obroty. Zespół tnący zawsze włączamy przy maksymalnych obrotach.
Zakres wysokości koszenia znajduje się po drugiej stronie. Tą oto dźwignią mamy 8 wysokości koszenia. Od najmniejszej widać, że to jest, nie używam żadnej siły praktycznie przez poszczególne aż do 8, tak? Wysyp z kosza, wyciągamy tą dźwignię, następuje tak, odjeżdżamy, kosz jest wypróżniony. A regulacja fotela, tu mamy dźwignię, przód, tył. Jazda odbywa się za pomocą wciśnięcia. Do odpalenia musimy wcisnąć pedał hamulca, tak zwany parking. Jazda odbywa się za pomocą tej dźwigni. Kierunek jazdy, przód, tył. I tak naprawdę wszystko, co musimy wiedzieć o obsłudze ciągnika. Dziękuję.